Jest tak w naszej ludzkiej chyba w ogóle mentalności, a już polskiej szczególnie, że mamy dość zdystansowany stosunek do prawa, że prawo jest czymś, co nam się kojarzy zazwyczaj z serią zakazów i nakazów, zazwyczaj narzuconych i w jakiś sposób ograniczających naszą wolność. Kiedy mówimy, że ktoś nakłada na nas prawo, jesteśmy od razu nieufni wobec tego, jakie to prawo jest i co z tego wyniknie, a już zwłaszcza kiedy to prawo wyrażone jest w zdaniach zaczynających się nie rób tamtego albo pamiętaj o tym, żebyś robił cokolwiek innego. Oczywiście są takie prawo i warto je sobie w tym kontekście przywołać na pamięć, z których jesteśmy dumni, których uchwalenie świętujemy i które nam się dobrze kojarzą. W życiu takim zwykłym, codziennym, naturalnym takie prawa no, zdarzają się. Do dzisiaj świętujemy uchwalenie chociażby Konstytucji trzeciego maja. Taki banalny przykład, ale który dużo o nas mówi. Świętujemy uchwalenie prawa, które było dlatego tak wspaniałe, że chroniło nasze przywileje, że chroniło nasze uprawnienia, że chroniło nasze wolności. Amerykanie są dumni i świętują, kiedy przypominają sobie i kiedy obchodzą rocznicę uchwalenia swojej konstytucji, dlatego, że to jest prawo, które chroniło ich wolność, dlatego, że to jest prawo, które chroniło ich przywileje, które chroniło ich niezależność.